Uno, dos, tres.
Uno, dos, tres.
Zaczęło się od tego, że user zrobił ticketa niedziałającego cywila, oczywiście w tamtym tygodniu, już jeszcze wcześniej go dostałem, ale gościu albo nie miał czasu, albo nie umiał jebanych plików ściągnąć. W końcu pisze do mnie, dawaj dzisiaj, mordo. To ja mu wbijam do niego na sesję i mu puszczam instalację i widzę jakoś kurwa, za szybkie to było. Pewnie miał już zainstalowany. Ja już taki happy, że mu Software Center pewnie chciał zainstalować i zostało po tygodniu, ale sprawdzam ticket, co tam jest na bazogranem w tickecie, a tam nie problem z instalacją, to jebany crash i po prostu zapomniałem o tym, bo dobić się do tego typa to był wyczyn. Więc musiałem mu to odinstalować i zainstalować znowu, a tam dalej crash i pokazuje dwa errory. Jeden z ProjectWise, który mnie bardzo obchodzi i który nie był załączony w tickecie, i drugi, który mam wyjebane, bo pisze error raz, dwa, trzy, A B C i właśnie ten error pan Hindus w helpdesku w załączniku do ticketu. To update'uję temu userowi ProjectWise'a, bo nie działa, a nie miał najnowszej wersji, no to mówię proste. Ale teraz to już w ogóle z Ribbona mu spierdolił i próbuję to odinstalować całkiem na czysto i zainstalować. Ale nie da się, bo się zjebało i chuj. To mówię, weź zresetuj lapka, bo zaraz ja żywot swój zresetuję i się odrodzę jako kwiatek na polanie. A on dalej będzie miał zjebanego cywila. Po restarcie oczywiście daje się zainstalować bez problemów. Jak mu zainstalowałem, to śmiga wszystko. On mówi, mogę sprawdzić Civilu dwa tysiące szesnaście, a ja naiwny, dalej euforyczny po zategowaniu tego gówna mówię, go kurwa ahead. Na początku to mu się nawet nie chciało otworzyć, sfrizowało, ale mówię Alt F cztery, jeszcze raz, za drugim razem się odpala i mówi, e, panie, bo to na pasku nie ma ProjectWise Tab. A mówię, dobra, spoko, mordka pewnie się dla mnie zainstalowała do dwa tysiące szesnastego, to zaraz się zainstaluję ręcznie i machnę i będzie śmigało. Wrzucam mu plik, odpalam batkę Civila, a tam dalej nie ma ProjectWise Tab. Odpalam ręcznie instalkę zamiast batki, a to kurestwo pisze ProjectWise V osiem i version required, czyli jakieś gówno wydane dwie dekady temu. To ja pytam się, mordo, na pewno ci działało? On mówi, to wszystko śmigało, tylko dwa tysiące dziewiętnaście było zjebane. I inni też tak mieli. To ja łączę kropki i uświadamiam sobie, że ci debile update'owali sobie od stu lat ProjectWise, a mieli cały czas tego starego in-, Integration Module, przez to cały czas jakieś stare pliki siedziały i przychodziła nowa wersja, to mówiła, kurwa, co tu się odpierdala, czemu tu są dalej lepiane domki z błota, a wtedy Integration Module for AutoCAD dwa tysiące szesnaście mówił uga buga. To mówię, gościu, nie ma zmiłuj jakiś loophole znaleźć, że ci w ogóle ten stary ProjectWise się update'ował bez wyjmowania tego starego modułu i to nie powinno nawet działać, więc możesz jedynie wybrać, czy chcesz integrację z dwa tysiące szesnaście czy dziewiętnaście. A wiecie, co on powiedział? Że w takim razie woli dwa tysiące szesnaście. Także ja składam wypowiedzenie, wysłałem C V do najbliższego przedszkola, bo z dziećmi przynajmniej masz nadzieję, że za ileś tam lat przestaną być dziecinne. A ci ludzie dalej będą jakiś aeroplan, copyright dwa tysiące dwa for Windows X P instalować dla Revitów dwa tysiące dwudziestego pierwszego.